Nowe projekty od HAHARBUD i Zbuduj Sam Dom. Szczegóły znajdziecie w opisie, a dodatkowo ciekawy konkurs, w którym możecie zgarnąć niesamowitą nagrodę. Szczegóły w opisie filmu.
Siemaneczko, witamy w kolejnym wspaniałym dniu. No i słuchajcie, ostatni dzień już e, deski, także jak już macie do pożygu <laughs> tej deski, tak jak my, to już dzisiaj będzie koniec. Później jeszcze takie obróbeczki, e, obróbki okien, ale to będzie inny fajny temat. Mamy pomysł na to, żeby to dodać, e, dodać, no, takiego sznita, <laughs> sznita, szyku.
Tutaj wychodzi.
Co nie, aby nie wyłaziło za deskę.
Weź tam wyżej, zobaczyć te. No i dobra, akurat będzie.
No to co panikujesz? O, tu na równo.
No na równo.
No dobra. Po kolei, po kolei. Daj ciutkę wyżej.
Wyżej?
Daj ciutkę wyżej. Dobra. Dobra.
Czy jedziemy a później tamte będziemy dobijać?
Co? No, obojętne. Dobra. Daj następną, tu polecimy.
Cały czas, nie?
No, a później to będzie, wiesz, taśmowo szło.
Dobrze,
Jakiegoś klocuszka dobija, dobijającego.
Nie.
Te, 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 te. Czekaj, na razie tam nie ciśnij. Mhm.
Tutaj to ściska można normalnego wziąć. O. O. Mhm. Następna laska. Następna. Dobra. O. Nic się nie zmieniło. Pogoda jakoś wytrzymuje, ale cały tydzień podają deszcze, no.
Jeszcze? Tak, czasem to ten deszcz i ten. Yy, w nocy mają już ten, jak to się nazywa te.
Przymrozki.
No mrozki. Ja sobie nie poradzi.
Co?
Całą sobotę mówię, zapierdol, no poszedłem na chuj. Jeszcze kurwa wiatr spawał też.
A no trzeba.
To przerwia to.
Ja to naprawiłem kosiarkę w sobotę. Myślałem, że się kółka wyjechały, wiesz, bo raz mi ten napęd działał, raz nie. I one ma plasti- plastikowe koła i dookoła jest taka zębatka jakby. I taka zębatka metalowa napędza to, nie?
To napędzę jak.
Ja myślałem, że to plastik się wyjechał.
No. Mhm.
Zmieniłem kółka. Ale patrzę, to samo ty.
Mhm.
I w końcu rozebrałem to, a tam praktycznie nie było tego widać, a na tych zębatkach jest tak, że one w jedną stronę się kręcą, taki bolec przeskakuje, a jak napęd daje, to ten bolec musi łapać za takie, takiego zęba, nie?
Tryb taki. Blokuje, no, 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 no.
I ten ząb był wyjechany.
Mhm. Już się już dorobiłeś, czy jak?
Znaczy wiesz co, diaksem <laughs> tak zrobiłem na, na ten, że działa, ale to długo nie podziała, ale zamówiłem, wiesz, tam dwadzieścia parę złotych.
Aha.
Dwie, na dwie strony te zębatki. Zrobiłem, że działa na razie, ale to...
Kaśka robiła w tym ogrodzie, mały w ogrodzie, a Maria...
<clears throat> I pamiętajcie, przy takich pracach nic na siłę. Z wyczuciem. <laughs> O, o.
Tararararara. Ale krzywe. Ła. Dobra. Dobra, dobra, zupa z bobra. I chyba trzeba zastosować znowu ściska. O. Jakby mi się udało to złapać, zanim odbiję. No i jest. Te, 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 te. Tak to sobie można. Proszę. Dobra, weź tam na końcu. Użyj masy. <laughs> Czekaj, tu przybiję najpierw. A mi się rzęsa zawinęła.